Przedstawiam Wam również Michała, który też jest zaangażowany w inicjatywę Bądź Aniołem dla Zwierząt. I Michał już sam powie więcej, co tutaj robi.
Cześć, nazywam się Michał Przybysz, tak, ja też zostałem zaproszony. I no co, to jest oczywiście pełna przyjemność, żeby sobie robić po prostu zdjęcia i, i jakby pomagać w, w tej, w tej idei. Wystarczy dla nas, dla zwykłego użytkownika jakby Facebooka, internetu i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy udostępniać, wystarczy lajkować, wystarczy popierać takie akcje po to, żeby, żeby informować ludzi, jeszcze tych, którzy nie wiedzą, że, że takie mm, kupowanie ostronosa czy kupowanie królika, który jest raz malutki, a później jest za duży i trzeba go gdzieś oddać, nie jest zbyt fajne. Więc jeśli można tylko, jeśli mogę, to poświęcam ten czas i bardzo jest mi miło zawsze. Zresztą zobaczycie Państwo, zdjęcia będą rewelacyjne.
Czyli zapraszamy, to Michał razem musimy powiedzieć zapraszamy.
Zapraszamy. Tak, to, tak. Zapraszamy.
Zapraszamy.